O mnie się nie martw, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Jesteś to jesteś, a jak cię nie ma, to też niewielki kram. Jeśli chcesz wiedzieć, same zmartwienia tylko przez ciebie mam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam.
Futile, futile, futile,
Nie jesteśmy Abradabem, czyli Rojem Fiszemade, ale temu challenge'owi mam nadzieję damy radę. Chcemy tutaj już bez wstępu wyskandować pełnym głosem. Wielkie brawa, duża buźka tym, co wstają co dzień z łóżka, by ratować cudze życie. Wasze życie, nasze życie.
O mnie się nie martw, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Jesteś to jesteś, a jak cię nie ma, to też niewielki kram. Jeśli chcesz wiedzieć, same zmartwienia tylko przez ciebie mam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam.
Choć w remontach dzisiaj tkwimy naszą scenę, pył pokrywa z muminkami, czas cofamy ten ich świat. Wciąż nas zadziwia.
futile, futile, futile.
Tu scenariusz, animacja, w naszych głowach wielka burza, nie dajemy się pandemii, wola walki w nas jest duża. Do bram questu zapraszamy z zachowaniem odległości wszystkich tych, których nie poszli na papierze zbiór mądrości.
Futile, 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 futile.
I na koniec już zupełnie z muminkami ramię w ramię ośmielamy się powtórzyć łam, czego rozum nie złamie. Dziękujemy Ci, Adamie.
Pozytywna to zajawka. Poprosimy gromkie brawka. Dziękujemy za nominację Gminnemu Ośrodkowi Kultury w Wojciechowie. Mamy nadzieję, że bawiliście się oglądając nasz klip, przynajmniej tak dobrze jak my, kiedy go tworzyliśmy. Teraz czas na nominację. Nominujemy Scholę Aniołki z Markuszowa, Zespół rodzinny Nadzieja z Markuszowa oraz Drużynę Ochotniczej Straży Pożarnej z Markuszowa. Powodzenia!